Cześć, nazywam się Ewa Woroszyńska. Jestem facylitatorem PSYCH-K. PSYCH-K jest to metoda prosta, łatwa i przyjemna. I dla każdego. Twórcą tej metody jest Rob Williams. Metoda ta polega na połączeniu lewej półkuli i prawej półkuli mózgu, dzięki czemu uzyskujemy stan pełnej komunikacji mózgu i możemy dotrzeć do naszych podświadomych przekonań, naszych podświadomych traum i blokad. I gdy już do tego dojdziemy, możemy to zmienić, mamy na to wpływ, mam, możemy to odkryć i każdy może to zmienić i mieć na to wpływ. Dzięki tej metodzie docieramy do rzeczy, które są dla nas trudne, jak na przykład uzależnienia, które są dla nas blokujące, nie możemy osiągnąć wolności finansowej, czy na przykład niskie poczucie własnej wartości, co nie daje nam możliwości zdobycia lepszej pracy. Metoda ta jest przystępna dla każdego w każdym czasie. Tak więc zapraszam Was, zapisy przez moją stronę internetową. Do zobaczenia! Cześć!